Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś Kazimierz Łatwiński, radny Sejmiku Lubuskiego, Prawo i Sprawiedliwość. Kłaniam się.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie radny, co pan taki smutny? Piękny dzień dzisiaj, słońce za oknem, tylko się cieszyć.
Nie, no tak, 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 że tylko się cieszyć. Ta pogoda napawa optymizmem i, i, i słowa pana redaktora również.
<laughs> Moje słowa, no to pan to zaraz pojechał ładnie. Dobrze, ale myślę, że optymizmem też napawa przede wszystkim mieszkańców regionu to, że wreszcie zakończy się remont nieszczęsnego torowiska, tej infrastruktury do Zbąszynka, bo rzeczywiście to się ciągnie, ciągnie, komunikacja zastępcza, różne cuda tam się działy, dawno miała być skończona. Podpisano nową umowę podobno.
Te, ten nasz optymizm wynika z tego, że po pierwsze zapadła decyzja zarządu P K P P L K S A, czyli tego zarządcy infrastruktury kolejowej.
Właściciela.
No tak można kolokwialnie powiedzieć.
No spółka, która, tak. Mhm.
I to była bardzo ważna uchwała zarządu. Ona została przyjęta około dwóch tygodni temu. Następnie w dniu piątego października zakończono wreszcie proces wyłonienia wykonawcy. A żeby wyłonić wykonawcę, niezbędne było właśnie, niezbędna była właśnie ta decyzja P K P P L K o zapewnieniu brakującego finansowania. Szkoda tylko, że tak naprawdę to moglibyśmy już no, lada dzień jeździć tą linią kolejową, natomiast niestety zarząd województwa zwodził spółkę przez trzy i pół miesiąca, mówiąc nawet oficjalnie do protokołu na Komisji Budżetu i Finansów, pani marszałek mówiła, że zapewni to, to brakujące finansowanie po stronie województwa cztery miliony dziewięćset, ale nic takiego się nie stało. Ta linia kolejowa przegrała z inwestycją pod tytułem Pałac Marszałkowski w Nowym Kisielinie.
A skąd te braki wynikły, że nagle cztery dziewięćset brakowało do ukończenia tej inwestycji?
To, to jest skutek tego, taki pierwotny, pierwotna przyczyna wynika z tego, że na tej budowie był mm, bardzo niesolidny wykonawca i mm, spółka P K P P L K no, dokonywała różnych mm, bardzo skomplikowanych operacji, żeby móc dalej y, prowadzić te inwestycje i naprawdę to było y, z, z mojego oglądu, a, a bardzo monitoruję tę inwestycję, y, bardzo wiele ciąg bardzo wielu różnych działań i prawnych, i, i faktycznych, żeby ta inwestycja y, mogła się cały czas toczyć. I, i wykonawca był, w, jak się okazało już po Jakiś czas po rozstrzygnięciu przetargu był w bardzo słabej kondycji finansowej, dlatego spółka P K P P L K przeniosła ciężar tej inwestycji na podwykonawców.
No to sabotował wykonawca to, co robił? Bo to tak...
No, pojawiały się takie głosy, że trzeba było od razu tam po w dwa tysiące dwudziestym roku zerwać umowę z tym wykonawcą, ale wiemy, że wykonawców na inwestycjach chroniły przepisy covidowe w tym czasie, więc rozwiązanie umowy z jakimkolwiek niesolidnym wykonawcą wtedy no, było bardzo trudne, no bo była ochrona zresztą słuszna, żeby uniknąć upadku przedsiębiorstw i żeby uwzględnić sytuację covidową. Ale gdyby na przykład nie było tej sytuacji covidowej i wtedy rozwiązano by z niesolidnym wykonawcą umowę, a takie ryzyko jest w podobnych przypadkach i na inwestycjach drogowych i kolejowych.
To co, jeździlibyśmy już tą koleją?
Nie, nie, nie. Chcę powiedzieć, że mogłoby się okazać, bo to trzeba byłoby ogłosić następny przetarg i mogłoby się wtedy okazać, że brakuje, nie tak jak ostatnio już brakowało sześciu milionów złotych, ty, można powiedzieć tylko sześciu milionów, ale brakuje nagle sześćdziesiąt milionów złotych.
Mhm. Tak.
I przy podejściu województwa, które miesiącami się zastanawiało, bo rzeczywiście trzeba powiedzieć, że, że województwo trochę tych środków dołożyło, na te ostatnie brakujące sześć milionów, milion złotych dołożyło zaledwie, to, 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 to no, trudno byłoby liczyć na wsparcie województwa, które ustami swoich przedstawicieli, członków zarządu, no nieraz wyrażało taką opinię, że to jest problem kolejarzy, P L, P L-ki.
To jest problem przede wszystkim mieszkańców, problem wszystkich, którzy korzystają z tej kolei. A to może powiedzmy na koniec tak, no ja rozumiem, że yy, tam no, były te trudności. Kiedy mieszkańcy województwa lubuskiego tą trasą będą mogli jeździć? Wiemy?
Myślę, że w takim bardzo optymistycznym wariancie do podpisania umowy dojdzie w tym tygodniu, a być może w następnym, bo tutaj taki wyłoniony w przetargu wykonawca musi złożyć jeszcze no, w takim dość pilnym trybie brakujące dokumenty. No i też są pewne takie terminy, krótkie terminy jeszcze odwoławcze i ta decyzja o wyłonieniu tego wykonawcy musi się, no jak w każdym takim innym przypadku, prawomocnić, więc, więc od momentu podpisania umowy to na pewno nastąpi, no gdzieś, no na pewno w tym miesiącu, tak? Można powiedzieć, no, no lada moment.
Mhm.
Wykonawca potrzebuje osiemdziesięciu dni, żeby doprowadzić do przejezdności na tej linii.
Dobrze, zamykamy ten temat, panie radny. Pozostajemy przy sprawach wojewódzkich, a tutaj na wokandę weszła sprawa pani Katarzyny Szybiórkowskiej, osoby molestowanej, no, tak jak twierdzi ta pani, i mobbingowanej w Wojewódzkim Ośrodku Ruchu Drogowego, ale to jest sprawa, którą wytoczył dyrektor, który czuje się pomówiony, zniesławiony przez domniemaną ofiarę. Jak pan na to patrzy? Ten proces ruszył w tej chwili. Pytanie, czy on powinien w ogóle ruszyć, zanim się nie skończy ten właściwy. O to, czy rzeczywiście doszło do tego mobbingowania i, i molestowania, jak twierdzi i pokrzywdzona.
No to świadczy właśnie o postawie władz województwa. Nie jest tajemnicą, że, że, że to była sugestia nadzorującego W O R D w Gorzowie. Nie wiem, czy tak było, ale takie informacje były w mediach, że pan marszałek Jabłoński
Ale czyja sugestia? Ale to nie była sugestia. Z tego, co pan marszałek mówił, to tak rozmawiał i że dyrektor ma to zrobić po prostu.
tak, że, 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 że kazał, że dyrektor to ma zrobić.
To było wprost powiedziane.
Ja bym, ja bym to określił takim, no, ta, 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 takim określeniem imperium kontratakuje, tak, że tutaj tak, no, no ale to, to niestety tak wygląda, a są przepisy prawne, które nakazują wręcz chronić takie osoby, które ujawniają pewne nieprawidłowości władzy, no bo wiadomo, że, że często na takie osoby spada odwet, bezwzględny odwet.
O, ostro z Gwiezdnych Wojen pan tutaj... No. <laughs> Okej. Mhm.
No i temu trzeba się, się przed tym oczywiście bronić. Opinia publiczna też musi być informowana o tych, o tych no, no, w mojej ocenie niecnych mechanizmach, które chcą zgnębić pra-, najprawdopodobniej ofiarę tego, tego, tych, tych, tych zdarzeń, które miały miejsce.
Imperium kontratakuje. To ciekawe, kogo pan uważa, uważa za Lorda Vadera, bo to, to by było ciekawe, jakbyśmy dalej poszli, ale to zostawmy może. E, dobrze, e, to zobaczymy, jak ta sprawa się potoczy, no bo równolegle będą prawdopodobnie toczyły się dwie, dwie sprawy, przeciw, ofiara przeciwko swojemu, no jak mówi o nim, prawda, osobie, która mobbingowała i, i, i też propozycję pracy za seks skierowała, a i w drugą stronę dyrektor, który twierdzi, że jest niewinny i ten proces już się rozpoczął.
No to znamienne jest, że ten proces rozpoczął się parę dni po kon- Kongresie Kobiet w Zielonej Górze, więc, więc ani, ani nie zaproszono pani Szypiórkowskiej, ani nie słyszałem, żeby były jakieś podjęte uchwały w obronie pani Szypiórkowskiej.
No panią Szypiórkowską nie zaproszono na Kongres Kobiet, to też ciekawe, prawda? A nie... Rzeczywiście na ten temat była zastanawiająca cisza. Dobrze, panie radny, to przejdźmy do sprawy, która nurtuje bardzo wielu mieszkańców. Chodzi o węgiel, chodzi o to, że rząd chce wspólnie z samorządami, aby dystrybuować ten węgiel do mieszkańców. Zawsze, właśnie przy pomocy samorządów, które mają tego infrastrukturę, są blisko mieszkańców, otrzymywałyby z rządu węgiel, następnie by go dystrybuowały, prawda? Taka jest kolejność. Oczywiście mówimy to w wielkim skrócie, bo tam jest po drodze wiele elementów. Część samorządów mówi, że nie, że, że, to, że tego się nie da zrobić, no ale w znakomitej większości samorządowcy mówią, owszem, no, no mamy do tego przecież zakłady komunalne, mamy możliwości, mamy place, a jak nie, to wykombinujemy coś inaczej, bo samorządowcy przecież to są, to są ludzie, którzy mają doświadczenie w pracy z mieszkańcami.
Tak, i w prowadzeniu działalności gospodarczej wszelakiej. I tutaj naprawdę dla wielu, wielu samorządów Jest to w sumie bardzo proste przedsięwzięcie. Idea jest taka, żeby ominąć pewne, pewien szczebel pośredni, dlatego że prywatny biznes częściowo może być zainteresowany, żeby, żeby zarobić, żeby może nawet w jakichś tam niektórych przypadkach nakręcać spiralę spekulacyjną, tak, żeby też powstrzymywać się od sprzedaży węgla, dlatego że to może windować ceny w górę, co może być bardzo atrakcyjne finansowo dla niektórych i, i dlatego chodzi między innymi o to, żeby ten węgiel dotarł jak najszybciej po niespekulacyjnych cenach.
No żeby zarobić, to jest naturalne, tak?
No i tutaj samorządy w mojej ocenie doskonale poradzą sobie. Oczywiście nie te samorządy, które no, bardzo kibicują takim spekulacjom cukrowym, kibicowali, tak, wieścili wszemi,
No, powinni kibicować mieszkańcom i im pomagać, a nie w spekulacje się bawić.
wszemi, wszemi wobec, że, że, że benzyna będzie po dziesięć złotych i tak dalej, i tak dalej. No, no po prostu mm, to politykierstwo niektórych samorządowców, chociażby tych z wielkich miast, którzy tam chodzili bezsensownie po Warszawie w tą i z powrotem, no jest bardzo gorszące, tak? Teraz mamy sytuację wojenną, wszystkie ręce na, na pokład i, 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 i trzeba te, te działania stosunkowo proste prowadzić. Oczywiście nie każdy samorząd może je podjąć, no bo jeżeli gdzieś tam jest w urzędzie pracuje kilka czy kilkanaście osób, to nie oczekujmy od tego, ale te, od, od tak, takiego samorządu, żeby, żeby podjęły handel węglem.
To jest prawda, nie wszyscy mają takie w małych gminach. Mhm.
Natomiast też już mamy przykład chociażby samorządu Otwocka, który wyraził gotowość sprzedaży węgla na zasadzie porozumień z sąsiednimi mniejszymi samorządami i, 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 i także tutaj ja wierzę w taką aktywność, przedsiębiorczość tych samorządowców, którzy po prostu służą mieszkańcom i, i to per saldo może też obniżyć ceny węgla na tym rynku, gdzie dystrybucja jest dokonywana przez podmioty prywatne.
Czyli pomoże Otwock tym mniejszym gminom, tak? To się powinno udać, prawda? W skali kraju.
Tak, no już, już są co najmniej dziesiątki samorządów, które to podjęły.
Jak będzie węgiel.
Wie, wiemy, że niektórym potrzeba paru dni dosłownie, żeby, żeby, żeby te działania podjąć. Także na pewno, na pewno ta dystrybucja będzie usprawniona i będzie przeciwdziałać spekulacyjnym podwyżkom cen węgla.
To na koniec jeszcze jeden temat, panie radny, bo w piątek oddano do użytku w Zielonej Górze zadaszone boisko piłkarskie, pełnowymiarowe, ze sztuczną nawierzchnią. No tam masa dzieci już tam przyszła pograć, pobiegać sobie, ale tu, tu szerzej chciałem zapytać generalnie o inwestycje w obiekty sportowe w Zielonej Górze. Prezydent zapowiedział, że no jest potrzebny stadion, na tym stadionie, piłkarski stadion duży, profesjonalnym. Słyszymy o tym już od jakiegoś czasu. No tym razem wskazał prezydent chyba na boisko lekkoatletyczne, że tam, znaczy na ten stadion, który mamy lekkoatletyczny, że tam powinno, powinno znaleźć się to, powinna się znaleźć nowa infrastruktura. Co pan na to?
Ja zawsze, jak byłem radnym Rady Miasta, byłem takim jednym z orędowników rozwijania tej dzielnicy rekreacyjno-sportowej. Uważam, że to jest...
Lubi pan sport?
Lubię kibicować przede wszystkim i uważam, że no nie aż tak wiele miast ma tak wspaniałą dzielnicę rekreacyjno-sportową o takim potencjale, dlatego że tam jest wiele obiektów zdegradowanych, tak, ale bliskość również lasu, terenów leśnych powoduje, że tam, tak jak wcześniej, no, no przecież tam jak było to pierwsze, jedno z pierwszych w Polsce podświetlonych boisk piłkarskich, to sztucznych, o sztucznej nawierzchni, to przecież na obozy do hotelu leśnego przyjeżdżała młodzieżowa reprezentacja Polski, tak?
Interesuje się pan, powiedzmy, sportem, tak? Sztucznych, o sztucznej nawierzchni, tak.
Więc
Ekstraligowe drużyny Ukrainy, Białorusi też swego czasu, pamiętam, tak.
tak, ale też przecież tam mamy akrobatów, tam były w tej sali akrobatycznej wielkie imprezy rangi mistrzowskiej, Mistrzostw Europy chyba, jeśli pamiętam.
Mhm.
Więc, więc to, to, to jest ten, te, to oddanie tego boiska zadaszonego jest właśnie takim ruchem, który mógłby spowodować, że ta dzielnica dalej będzie funkcjonować jako dzielnica rekreacyjno-sportowa, natomiast też były takie ruchy nie do końca przemyślane moim zdaniem, dlatego że hotel leśny był takim hotelem, który non-stop przyjmował grupy sportowe, zarówno młodzieżowe, jak i sportowców niepełnosprawnych ze startu, tam tenisistów, akrobatów, lekkoatletów, piłkarzy.
Mhm. No najbliżej mieli na te obiekty z tego hotelu, to chyba trudno się dziwić.
I tam uważam, że w tym, nie wiem czy w miejscu, gdzie akurat jest hotel leśny teraz, bo tam jest inny właściciel, ale tam też powinna być taka dobra sportowa baza hotelowa, która też mogłaby służyć każdemu, kto chciałby skorzystać z miejsca noclegowego w Zielonej Górze, bo to wszystko, zagospodarowanie tego terenu no, musi być kompleksowe, zapewniać warunki takie, które są korzystne dla miasta, żeby grupy przyjezdne, przyjeżdżają goście, potem wracają do miasta już jako dorośli na przykład, zwiedzają miasto, więc, więc to jest...
Czyli zrobić taką enklawę z, z zapleczem całym, jak na przykład w Dżonkowie. Tam jest pięknie wszystko na miejscu.
Tak, tak. I, i, i budowa tej hali właśnie wpisuje się w taki scenariusz i bardzo dobrze.
Mhm. Dobrze, musimy już kończyć. Moim Państwa gościem był dziś Kazimierz Łatwiński, radny Sejmiku Lubuskiego, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo, do widzenia.
Za uwagę dziękuję Państwu Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.